Z moich postanowień tak. Dbać o kulturę słowa, nie wyrażać się wulgarnie jak streamerzy tacy jak Izak, na przykład. Dwa. Wcześniej kończyć stream, wcześniej wstawać, wcześniej zaczynać stream.
Pod rampę podszedł.
Domek mi wyjechał. Kurwa, z prefajerem mi wychodzi, dziwasz jebany! <laughs> Zaraz nie wytrzymam.
Mendo to przekleństwo.
Nie, Tomek to przekleństwo.
No to teraz bulisz.
Putain de putain.
Co?
<laughs>
Putain de putain.
Co to znaczy?
<laughs> Co on gada do ciebie?
Puszczę znowu.
Eskajwere, sarowere, kara, kara, eskamienie mrakło, kamery rokło, eskafara kora, jebara, kurwa!
Ej, uważaj! <laughs> Za psychol.
I macie wszyscy, macie srakę nad ranem i mam to w dupie.
Teraz długo, teraz długo musisz.
Un, deux, trois. Dobra, teraz albo nigdy. Nie!
Padł
Kurwa! Nie, tylko nie faul! Ty
Piasek jest wasz.
Nie, no chłop co zabrał, patrz.
Jaka G?
Nic i tak jestem ostatni.
Second place, I fuck you, I fuck you in the ass.
Czemu wygrałem?
<laughs>
Heaven and B, I think.
I'm low H P. Okay, I can go away.
I'm so stupid, um, to be. One heaven. Czemu tak skanujesz? Czemu tak skanujesz? Potrzebuję zatrudnić jedną osobę do bicia mi w czerep pusty. Kurwa, smoke zobaczy, no co, co? Już napierdalać, bo smoke. O te kurwy. Nie. To jest spisek! To jest spisek, a nie jakieś... Kurwa! Chłopie, ja je wpierdalam. Jak się nie uczeszę, to mi te włosy zajebane do buzi wchodzą.
Ej, kurwa, troszkę ci tych włosów brakuje, wiesz co?
<laughs> Jak?
Ja ci tu już, ja ci już tu doradzam perukę założyć tutaj. Bo tu już nie ma kurwa zmiłuj się.
Chłopie, to kurwa trzy włosy.
Kurwa, ty masz pięć włosów! Ty masz na palcach ich można policzyć.
Chuj w tobą, Tomek, ty szkur.
Smoku poszły. Rampa, rampa. Nice. Weź pago raz.
Gdzie?
Kurwa.
Gdzie?
Ulululu!
Panowie.
Zrobiłem zdjęcie i se biegnę, i se ru...
To jest kur...
i se biegnę, i se tego, i se pego.
No idzie dalej.
No tutaj.
O chuj.
<laughs> I, i co dalej?
Kto ma jaja, ten ma jaja. Ja mam kurę, ja mam borzę.
Co on gada? Bordo.
Nie no.
Bo, bo, Bordo!
Mordo!
Bordo!
Bordo, jak on nie dał, miał mało.
Zesrałeś! Zesrałeś się!
A!
O!
Nie! Nie!
Aaaa!
Kurwa, zbany.
Aaaa!
I załóż tam
Chybi.
I'm rotating to A.
Default.
Silnik włączony. Dobra, przechylam, przechylam.
Co się dzieje?
O kurwa.
pięć złotych. Kurwa, drabinę montujesz przy silniku. Tam jest tyle miejsca, że się zmieści. Zabierasz się do tego jak pies do jeża. No kurwa, montuj i do wody.
Podnieś rękę?
Zerka działa jebana w ogóle?
Kurwa, przeszedł mi, ty kurwa, tej! Co jest na tym A? Ja pierdolę! No ta, zostawcie Mateuszka na tym, a na A. Deluxe, jump i cicho bądź, nie sprawdź, czy śnieg jest za oknem.
Ale co ty pierdolisz? Morsowałem wczoraj.
Kurwa, nogi w klozecie zamnożył, mówi, że morsował. Wow!
Inny instruktor. Kurwa, tam już coś strzela, stary, rozjebiesz tą skrzynię.
Boxes?
Yeah, behind boxes, middle. Behind boxes.
Cisza, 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 na coś! Zeskoczył.
Behind boxes one.
Dobra. Biegniemy. Auto! O jest.
O! O!
Jedna kula w skaucie.
Jednak hedzik, hedzik, wystarczy, hedzik to jest. A.
O! O!
Wszystko, wszystko, wszystko w temacie.
Co się dzieje?
O czym?
O depresji.
Przysiady trzeba uprawiać sport.
A bierzesz leki? O Dzień dobry!
Kurwy!
Kurwa! Kurwa. Jezu.
To rady.
Kurwy jebane, zobacz w tym radiu pierdolonym, kurwa! Wiecie co przed chwilą w radiu powiedzieli? Że odwołują jutrzejszy mecz, kurwa, Paleto Bay Sandy Shores. Czekałem na to jebany rok! Odwołują ten mecz!
Jezus, myślałam, że pan do nas krzyczy, kurwy.
Nie no, w życiu!
Się przestraszyłam, dobra. No to Do widzenia.
Miłego, na razie! Też poszliście, no wiem jak jest. Na razie!
A łyczka wody jakbyś miał.
Wziąć tego, napić się i możesz oddać resztę.
O kur... Co? Co tam jest tyle tego?
No. pięć litrów. Nie!
Co jest? Ty kurwo.
Ale wiesz co, ja, ja miałem plan, nie? Ja miałem plan. No, no. Ja tam z... odpaliłem sobie jakąś partię, kurwa, na YouTubie z jakiś stream, kurwa, mistrzów, nie? Mówię, kurwa, koniem wyjechał. Mówię, dobra, jadę tak samo. <laughs> A tu chuj, nie? To... Dajcie...
Ty w nią wal, wal w nią. Wysiadamy, wysiadamy, wysiadamy! Śpią, śpią, śpią.
Tak jest, tak jest.
kurwa, Zajebał mnie Pago!
Co? Szukam, szukam.
Tylko jest short.
Leżysz kula.
Podadasz kurwa.
Kurwa! No i kurwa! No nie! Jeden chłop! Kurwa, jestem chory, idę leżeć.
Leży ta pizda.
Jest, dobiega B.
B dobiega dół. Nie, B, Trapa.
nie. Nie, no krótka zero ma. Nie, co jest?
Są w środku, kurwa, bo to tak, nie wiem, to same pudełka
A w środku Nokia trzydzieści dziesięć.
No, to kurwa.
No, o kurde, ty ofoliowany tego.
Kurde, ty.
No.
Świeci się, patrz.
Ty Matos, a ty miałeś deala z Xiaomi?
Ty, a ty nie masz kurwa problemów teraz? Ty, ty masz problem chyba teraz, ty.
Usuń powtórek, Powtórek usuń.
Weź usuń, kurwa.
A to jest tu jakiś dół? O kurwa!
Kurwa!
Eee... Ale się przestraszyłem.
Osiem.
One outside. Nie! Te smoki są kurwa jak płachta na byka. Ale on jest zdenerwowany, no. Dlaczego ja mam po uszach dostawać za y, Tomka?
No ale nie odpiszę mi w trakcie
meczu.
No ale no to co to, zaraz ty będziesz mieć mecz i im pogadacie. No zostaw mu wiadomość, jak skończy, to odpiszę.
Ale co, co za mnie, jak mnie się pytali?
Ty. Co ty?
Mnie się pytali, czy ja gram.
Bo cię jebna, jebnąć lubię.
No,
Wysadź raz pacetę sobie, jak możesz. Dwóch biegnie mi.
Dwóch, dwóch dżungla.
Kurwa, oślepiłeś mnie! Jakiś bait, czy co to jest?
Dawaj, dawaj, daj, flashuję. Flashuję go. Go. Lewo góra.
Nie.
Gala leży pod oknem.
Nice. Nie wygląda to dobrze. Pierdoleni ty.
Prawo, prawo! Skoczył ci.
Nie wierzę.
Nie, no to jest niesamowite.
Żuj mi torbę, Tomasz!
Rajty.
Masz szczęście, że masz urodziny, kolego.
Co, powiesz mi coś w urodziny?
Nie.
Powiesz mi coś? Ty. Powiesz mi coś? Urodziny? Niech wszyscy, pokaż wszystkim, jak jesteś.
Nie.
Tak? A obtocz mi Saturny.
Kurwa?
Żuj mi morszczyna, Tomek. Morszczyna. Pożujesz? Tomek.
Kurwa, Nie.
Ty, on dwieście siedemnaście.
Ja pierdolę,
Nie, rozumiesz?
<laughs> Jak chłop to włosy
Chyba dupą, dupą chyba klikał to.
Twoją twarzą by na to wychodziło jak dupą.
No.
No i co?
Tak, Kolega, kolega.
Pogratuluj! Riszta, Pogratuluj złotego medalionu.
Gratuluję.
No. Pożyczę ci, jak będziesz chciał potrzymać. Że streamery z Ameryki, z Niemiec coś pierdolą, że mają hajs. Nic kurwa nie mają! Ja mam wszystko! Au! Polska górą! One H P, unlucky. It's okay. Keep on keep pushing, Nucica.
Co ty masz, skanowałeś smoke?
Jeden Oj, on w las.
Dobrze pizdę.
Under out, this one more.
I house, I'm buying. Rerszy, rerszy,
Five boxes.
Um, I don't know, I don't know what to do in my life. I just play games.
Ej, on wygląda jak ten w Wiedźminie, ta typiara taka.
Tak, tak.
Ta, Przed, tym, przed tą przemianą.
Potworek, nie?
Te kurwy z T S A to są zera. Dawaj, dawaj, stary.
Strażnicy celują! Słyszycie? Napierdalają nas! Come on!
Jebie się kurwy. Kurwam na ryj.
No i co? osiem miesięcy jeszcze, a my cyk. Kur... złapały nas.
Pa, kur...
Skurwysyny. Chuja, gdzie są te gniazdka? Jebane mieszkanie, kurwa. Kto to projektował, cymbał pierdolony, nie ma gniazdek. I co, mama, myślałaś, że nie umiem pływać? A umiem. I nad kraulem.
Mam kurwa zdjęcie.
A to skąd takie zdjęcia są w ogóle?
Nie wiem skąd to jest, ale to kurwa początku.
No, to jest piękne.
Co jest ku- A to ja kurwa nie pamiętam tego kurwa nawet.
Pierdolę, wrzucaj, nie wiem co wrzucaj.
On wstaje, mówi pizgnę sobie
Pozdrawiam szefa.
One moment.
Ej, ej, ej.
Would you capture it? Or just let it slip? Yo.
Nie, nie byłoby przeciwka dla mnie.
His fans are knees, we arms are heavy, there's a woman already, who wants to